Zmuszony do organizowania życia także cywilom, Korfanty był wówczas kimś w rodzaju premiera Śląska. W większości spraw jednak musiał liczyć na pomoc z Polski, a tej otrzymywał stanowczo za mało w stosunku do potrzeb. W pierwszych tygodniach powstania przyjechały trzysta sześćdziesiąt trzy wagony z żywnością. Dla niektórych aż tyle, dla Korfantego tylko tyle. Trzeba więc było dogadać się z Niemcami. Powstańcy zgodzili się przepuszczać ich transporty z pomocą pod warunkiem, że część jedzenia trafi też do ludzi po przeciwnej stronie barykady. Jakby tego było mało, wciąż kłopotów dokładali Korfantemu wojskowi. Okazało się bowiem, że oddziały włoskie zostały ostrzelane z powstańczych pozycji przez artylerię. Skąd by powstańcy mieli działa? To musiało być regularne polskie wojsko, stwierdzali trzeźwo. I Korfanty musiał łgać im prosto w oczy, że żadnego wojska nie ma. No, mogli to być ochotnicy, ale ci działali na własną rękę. dziewiątego maja, gdy powstańcy zdobyli Kędzierzyn, Korfanty podjął decyzję, której wrogowie nigdy mu nie zapomną. Ogłosił, że powstanie spełniło zadanie militarne. Część oddziałów zrozumiała to jako zgodę na powrót do domu. Dowódcy wieczyli zdradę, a Korfanty zasiadł do rozmów z Lirondem. Na plebanii w Dąbrówce Małej, nieopodal swej siedziby w Szopienicach, podpisał z nim układ o wstrzymaniu działań powstańczych. Niemcy jednak w tym układzie nie byli stroną i go nie honorowali. Gdy wreszcie zebrali siły do kontrataku, z łatwością wyrzucili powstańców z zajętej w pierwszych dniach powstania Góry Świętej Anny. Atak rozpoczęli dwudziestego pierwszego maja o godzinie drugiej trzydzieści i już po kilkunastu minutach wyparli powstańców z pierwszych pozycji, a do rana z kilku otaczających górę miejscowości. Zachęceni tym powodzeniem od razu postanowili przypuścić natarcie na samo wzniesienie. Naprzeciwko zmęczonych utarczkami kilku poprzednich dni powstańców z pierwszego pułku katowickiego stanął dopiero co przybyły z Bawarii batalion Oberland. Jego dowódca, major Ernst Horodam, miał pod rozkazami podobnych sobie, zaprawionych w boju weteranów wojny światowej. Po wymianie strzałów, która trwała nie dłużej niż dziesięć minut, góra była już w ich rękach.
Na klasztornej wieży zawiesili czarno-biało-czerwoną flagę cesarskich Niemiec. W trakcie tego szturmu zginęło tylko dwóch Niemców, dwudziestu zostało rannych, a do niewoli dostało się aż stu powstańców. Do wieczora front przesunął się o piętnaście kilometrów. Niemcy wbili się klinem między powstańcze oddziały. dwudziestego trzeciego maja Mielżyński próbował górę odbić. We wsi Olszowa walczono zażarcie o pojedyncze domy. W ruch poszły pięści i noże, ale choć straty Niemców były tym razem dużo większe niż dwa dni wcześniej, to nie ustąpili pola. czwartego czerwca ruszyli do kontrataku i odbili Kędzierzyn. Zajęli mosty na Kłodnicy i dworzec kolejowy o strategicznym znaczeniu. Straty były ogromne po obu stronach. Poległo trzystu żołnierzy Oberlandu i siedmiuset powstańców. W całym trzecim Powstaniu Śląskim po niemieckiej stronie zginęło około pięciuset osób, a po przeciwnej tysiąc siedemset dwadzieścia jeden. Tylu przynajmniej doliczono się w sporządzonych kilkanaście lat później wykazach. Mimo sukcesów w Kędzierzynie i na Górze Świętej Anny, Niemcy nie osiągnęli jednak głównego celu. Nie przebili się do leżącego kilkadziesiąt kilometrów dalej na wschód Zagłębia Przemysłowego. Przesądziła o tym głównie postawa Francuzów i Anglików, którzy wymusili przerwanie walk, rozdzielając obie strony. Dzięki temu powstańcy wyszli z wszystkiego obronną ręką. Z przemówień, jakie wygłaszano przy okazji kolejnych rocznic, można było jednak wnioskować, że to powstańcy bitwę o Góry Świętej Anny wygrali. Gdy Hitler doszedł do władzy, Niemcy wzniosły na Górze Świętej Anny olbrzymie mauzoleum, pomnik dla upamiętnienia własnego zwycięstwa. Po drugiej wojnie światowej wysadzili go saperzy Armii Czerwonej, a rzeźbiarz Ksawery Dunikowski z polecenia nowych władz stworzył polski pomnik. Nikt nie ruszył zbudowanego przed wojną amfiteatru. Zmieniały się wyłącznie łopoczące nad nim sztandary. Zamiast tych ze swastyką pojawiły się biało-czerwone. Zaraz po bitwie nikt nie myślał o stawianiu pomników. Korfanty musiał wkrótce stoczyć własną walkę, bo peowiacy spróbowali odebrać mu władzę. Z Bielszowic, gdzie znajdowało się dowództwo Grupy Wschód, przyjechała do niego delegacja wojskowych. Za wszystkim stał Michał Grażyński, szef sztabu w Grupie Wschód, jednak nie zjawił się w Szopienicach osobiście. Delegacja oświadczyła, że w dowództwie wojskowym są potrzebne zmiany i na wodza zaproponowała kapitana Karola Grzesika, który tą grupą dowodził. Korfanty wiedział jednak, że Grzesik będzie tylko marionetką w rękach politycznych wyg, takich jak Grażyński.
Odpowiedział więc wymijająco, czy pan kapitanie sobie poradzi? Jednak Grzesik nie dosłyszał ironii w jego głosie i po powrocie do Bielszowic ogłosił się wodzem. Dla Korfantego to oznaczało bunt. Zareagował błyskawicznie. Spod góry Świętej Anny ściągnął Roberta Oszka, jednego z największych zabijaków w powstaniu. Jako nastolatek uciekł on z domu w Zabrzu i dotarł do Hamburga. Tam zaciągnął się na statek wielorybniczy, a gdy wybuchła wojna, walczył w Kriegsmarine. Po wojnie pływał już pod polską banderą, był jednym z organizatorów floty pińskiej na krwawiącej granicy wschodniej. Na wieść o zbliżającym się plebiscycie zgłosił się do dowództwa obrony plebiscytu w Sosnowcu. Gdy rozpoczęto przygotowania do powstania, zajął się organizowaniem samodzielnego oddziału szturmowego z marynarzy, którzy jak on wrócili na Śląsk. Z kilkuset ochotników wybrał sześćdziesięciu siedmiu najlepszych i stworzył oddział bojowy, który stawił czoło Niemcom. W katowickiej hucie Beldon opancerzył i uzbroił dwa samochody ciężarowe. Jeden z nich otrzymał nazwę Korfanty. To Oszek wpadł też na pomysł stworzenia tragaczy, czyli opancerzonych taczek z karabinem maszynowym. W chwili wybuchu trzeciego powstania oddział Oszka jak piorun zjawiał się w zagrożonych miejscach i stale był w natarciu. Ranny dowódca własnym przykładem podrywał do ataku powstańców. Krążyły o nim legendy, że walczył cztery dni bez przerwy. Przygotowywał się nawet do zniszczenia Korfantego, aby pojazd nie wpadł w ręce wroga. Pod koniec maja przy życiu zostało tylko dwudziestu siedmiu jego marynarzy. W takim właśnie momencie porzucił front, by z Korfantym pojechać do Bielszowic i aresztować Grzesika. Niedoszłemu wodzowi naczelnemu razem z kompanami zamieszanymi w bunt kazano czekać w Szopienicach na sąd wojenny, ale aresztowani mieli możnych protektorów, którzy do Szopienic przysłali swoich marynarzy. Dowodził nimi bosman Karol Walerus. To ten, który pewnej zimowej nocy miał podobno rozebrać do naga grasującą po Katowicach bandę muzykantów. Teraz zaś hardo stanął przed Korfantym i rzucił mu w twarz, że bez Grzesika z Szopienic się nie ruszy. Dyktator nie miał już przy sobie Oszka ani jego oddziału, więc ustąpił. Walerus i tak docenił jego odwagę. Pocić to się pocił, ale się nie poddał. Opowie o tej scenie znajomemu z powstania. Korfanty z tej wizyty Walerusa zdał po latach własną relację, w której twierdził, że ostro bosmana i jego marynarzy zrugał.
Wiadomość o wizycie w Szopienicach nieproszonych gości rozeszła się lotem błyskawicy i dotarła nawet w udramatyzowanej wersji do Krakowa. Wydawany tam ilustrowany Kurier Codzienny podał, że Korfanty został zabity. Widząc, ile by to mogło narobić szkody na Śląsku, Srokowski dopilnował, by ani jeden egzemplarz tej gazety nie przedostał się przez granicę. Życzliwy Korfantemu Kajetan Morawski dostrzegł, że za buntem Grupy Wschód kryło się coś więcej niż tylko polityka. Natrafił na opór młodszych i przez to gorętszych od siebie. Spuentował akcję Grażyńskiego.